Siema, z tej strony GabviX. To jest filmik rekrutacyjny na serwer Świnka S M P. Yy, podałem jeszcze ogólnie podanie yy, na Discordzie. Dam wam linka oczywiście, żebyście wy mogliście też tam dołączyć. Więc no, mi się wydaje, że jakby nawet git byś to wyszło. Mam nadzieję, że mnie przyjmą. Eee, dałem tam linka do kanału, mam nadzieję, że wszystko dobrze się skończy. O kurde, no ja nie jestem na jeden osiem. Mm. Ogólnie no, mam nadzieję, że mnie przyjmę, przyjmiecie, świnka S M P. Jestem nawet chyba dobrym youtuberem. Oceniłem swój montaż, czyli na szóstkę. Montuję w, w Premiere Pro, ale przeczytam się na DaVinci Resolve. E, mam nadzieję, że będą tam jakieś rady oczywiście. Ale dobra. Essa. Dobra, nara, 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 ziomek, nara, nara. Dy... No kurde, no. Dobra, ale w sumie nie przedłużając. Mm, no mi się wydaje, że mam nad gites montaż. Przyjmiecie mnie chyba. Z LemonkaMonką się poznałem na, yy, na serwerze Kity S M P. Więc no mam nadzieję, że jakby będą nasze dobrze, że będziemy mieli dobre relacje. Dobra, Essa. Dobra. Więc ja mam nadzieję, że będziemy mieli dobre relacje ze sobą.
A few moments later.
Mogę jeszcze o tym powiedzieć, czy będę nagrywać z tego serwera. Oczywiście, że będę z niego nagrywać. To nie ma się o czym zastanawiać. Ym, no, w sumie to ja mam na tyle do powiedzenia. No, chciałbym tam dołączyć. Jest to jakby, znam się z LemonkaMonką, więc... No, no więc... No. Jeszcze no, jakby już no, napisałem, bo, musi, bo chyba tam mówili, że jakby trzeba mieć filmik rekrutacyjny, więc jakby właśnie teraz ze mną tutaj się znajdujecie. Czemu tutaj jestem, pewnie teraz się zastanawialiście, a to teraz macie odpowiedź. Jakby, więc no nie wiem, mam na tyle do powiedzenia. Widzimy się może na świnka. A w sumie nie. Yy, ja bym może dokończył tą rundeczkę. Nie wiem, ja bym ją jeszcze, ja bym ją dokończył. A dobra. Mm, nie wiem, powiem wam jakby może coś w tym stylu, co bym tam zrobił. Czy bym pomagał, jakby, jakby ktoś tam zaczynał, to tak bym oczywiście pomagał w na przykład montażu, powiedział, mówiłbym, co jakby ktoś ma na przykład zrobić, żeby jakby lepiej to wyglądało, albo coś w tym steges. Ale no nie wiem, ja mam nadzieję, że widzimy się na Świnka S M P.
Ale, uwaga, teraz wy. Daję wam linka do LemonkaMonka kanału. Wbijacie tam i, za i zaczynacie spamić. Yy, I zaczynacie spamić, przyjmijcie GabviXa do świnka S M P. Ok? Tak się umawiamy? No i gites. Więc no powiem, jakby no powiedzcie, czy będziecie chcieć, no bo taki jakby takie Bedwarsy, no to wiecie. No kurde, no. W sumie jakby nigdy nie grywałem Bedwarsów, więc się trochę stresuję. I tylko tak naprawdę łóżko odbudowuję, zostałem sam z, z złotym, więc no nie essa, nie nic. Ale dobra, jakby on chyba w ogóle jest odklejony, bo jakby on nawet mnie nie szuka. Mhm, a tam jesteś. Dobra, kupujemy sobie mieczyk. Uwaga, taki. Na wypadek sobie jeszcze kupujemy kilka fireballi. I dobra. Wy-, e, albo przegramy, albo wygramy, więc lecimy. Uwaga. Dobra. Więc... Aha, dobra, jeszcze mam łóżko. No to nie, dobra. To jeszcze mamy szansę. Jak ja jeszcze mam łóżko. Ale chyba to przegram. Dobra. I... Ale ona nie, dobra. No to my się widzimy na Świnka S M P, więc do, do zobaczenia!